Uwaga! Materiał nie zawiera żadnego płatnego lokowania produktu ani sklepu. Chociaż w sumie to szkoda. Cześć wszystkim! Ja mam na imię Łukasz i witam was na kanale Bald Geek. Święta już tuż tuż, a co za tym idzie, świąteczny szał zakupowy. Jedni mają już to z głowy, a inni, czyli na przykład ja, wszystko odkładałem na ostatnią chwilę. Ale jednym z największych problemów nie są kolejki. Najtrudniej jest znaleźć ten odpowiedni prezent, zwłaszcza jeżeli osoba, którą chcecie obdarować, jest geekiem, nerdem czy po prostu graczem. Zatem wychodzę wam naprzeciw z krótką listą pomysłów, co możecie kupić. Niezależnie czy wasz budżet jest uszczuplony do minimum, czy macie kasy jak lodu. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Listę podzieliłem na trzy grupy, zaczynając od pierwszej, czyli... Kategoria pierwsza. No spoko, nawet mnie stać, czyli prezenty do stu złotych. Na początku nie mogło być się bez klasyka, czyli niedocenionych przez wielu skarpet. I powiem wam, że docenicie taki prezent, gdy będziecie już tak starzy jak ja, w momencie gdy nie będziecie mogli znaleźć jednej całej pary. W cenie około trzydziestu złotych znajdziecie skarpety z motywami z Marvela, Gwiezdnych Wojen czy nawet z logo waszej ulubionej konsoli. Pamiętajcie też, że skarpety nie muszą być po prostu skarpetami. W sklepach internetowych znajdziecie chociażby skarpety z peleryną, by poczuć się, jakbyś był człowiekiem ze stali. Sam w takich chodzę i serdecznie polecam. Dobra herbatka nie jest zła, zwłaszcza gdy pije się ją w fajnym kubku. W cenie od trzydziestu do około pięćdziesięciu złotych możecie kupić fajny, stylowy kubek. Od zwykłego z nadrukiem z waszą ulubioną postacią, zmieniający kolor pod wpływem temperatury czy całkowicie odjechany. Wyobraźcie sobie, jak może smakować poranna kawusia pita wprost z czachy Tytana Thanosa. Jeżeli jednak nie znajdziecie niczego, co odpowiada preferencjom waszego prezentobiorcy, możecie iść do punktu, gdzie na kubek nadrukują wybraną przez was grafikę. Ja tak zrobiłem z kubkiem dla żony, drukując na nim Joe'ego Goldberga z serialu Ty. Chyba rzadko który fan danego uniwersum nie chciałby mieć figurki ze swoim ulubionym bohaterem, nawet takiej z wodogłowiem. Mowa oczywiście o figurkach Funko Pop, których rodzaje znajdziemy zatrzęsienie. Marvel, D C, Naruto, Disney. No już musi się zdarzyć, by nie było bohatera z danego filmu czy gry. Od niedawna można również kupić kolekcję figurek Funko Pop zbijącego wszelkie rekordy Squid Game. Ich cena nie jest jednostajna i zaczyna się od pięćdziesięciu złotych w górę. Tylko ostrzegam, zbieranie ich uzależnia. Kiedyś dostałem na urodziny popka Hawkeye'a z Avengersów. A teraz? No sami zobaczcie.
Drogie mamy, które jakimś cudem oglądają ten film. Jeżeli wasze ukochane dziecko, nawet jeżeli ma już ponad dwadzieścia lat, jest fanem Marvela bądź Dragon Balla, fajnym pomysłem jest sprawienie mu pościeli ze swoim ulubionym bohaterem. Prezent praktyczny na kilka sposobów. Po pierwsze, zapewni mu wygodny, ciepły i komfortowy sen, a po drugie, doda mu plus piętnaście do pancerza dziewictwa, gdyby w razie czego przyszła do waszego syna koleżanka z kosmatymi myślami. Cena to około dziewięćdziesiąt złotych w zależności od wzoru. No i na koniec tej kategorii nie mogło oczywiście zabraknąć stylowej koszulki, których znajdziemy do wyboru do koloru. Nieważne czy dla młodszego czy starszego, chłopaka czy dziewczyny. Koszulka jest spoko i tyle. W cenie około pięćdziesiąt złotych znajdziecie stylową koszulkę, którą wasz prezentobiorca z pewnością będzie nosił dumnie. Kategoria druga. Trochę drogo, ale jeszcze mnie stać, czyli prezenty do dwustu złotych. Nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach każdy szanujący się gracz musi mieć fajnie oświetlony pokój. Dlatego jeżeli wasz wybranek bądź wybranka lubi oryginalne oświetlenie i jest również fanem Marvela, warto pomyśleć o tych lampkach montowanych na ścianę. Znajdziecie wśród nich hełm Ironmana bądź maskę Spidermana. Jednak najlepsze wrażenie robi Mjolnir Thora i tarcza Kapitana Ameryki. W zestawie poza lampką jest również specjalna naklejka imitująca pęknięcie ściany, która dodaje dynamizmu. Lampka jest zasilana bateriami, czyli żaden głupi kabel nie wystaje i nie psuje całego efektu. Lampkę w zależności od sklepu kupicie za około sto pięćdziesiąt złotych. Jeżeli ktoś z waszych bliskich nie ma miejsca na noszenie wszystkich swoich szpargałów, pomyślcie o plecaku. Ale nie o jakimś zwykłym, nudnym, szarym plecaku, tylko takim, który przyciągnie uwagę każdego przechodnia i wywoła nieposkromioną zazdrość. Plecak lub torbę z motywem PlayStation bądź jakiegoś innego filmowego uniwersum znajdziecie już za około sto pięćdziesiąt złotych. I od razu noszenie ciężkich książek stanie się przyjemniejsze. Granie w gry to nie tylko napierdzielanie w pada bądź klawiaturę. Fajną opcją mogą okazać się planszówki. Tylko nie mówię tu o Monopolii, bo ta gra niszczy przyjaźnie. Tak, Bartek, o tobie mówię. Pamiętam, jak przez ciebie zbankrutowałem. Ty chu... Gry R P G czy karcianki zapewnią wam wiele rozrywki i pozwolą na mile spędzony wieczór przy soczku. Znajdziecie tytuły zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych. Ceny zestawów zaczynają się już od stu złotych, jak na przykład karcianka z ostatniego God of War, bądź za trochę więcej, bo około sto osiemdziesiąt złotych gra fabularna w uniwersum obcego. Czy osoba, której chcesz sprawić prezent, gra na konsoli? Jeśli tak, ciekawym pomysłem na prezent jest podstawka na kontroler z serii Cable Guy. Pada w swoich łapkach może trzymać Spyro, Crash Bandicoot czy nawet Deadpool. Nawet gdy pad nie jest przez nie trzymany, prezentują się świetnie, stanowiąc idealną ozdobę przy stanowisku każdego gracza. W zestawie dostajemy również kabel do ładowania. Ich ceny wahają się między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt złotych.
Kiedy nie masz już naprawdę pomysłu, co kupić, a możesz wydać ponad stówkę, warto postawić na ślepy los. A dokładniej na Mystery Box. Na stronie Pixelbox możecie zamówić takie pudełko pełne niespodzianek już za sto pięćdziesiąt złotych. A wartość zawartości jest wyceniana na około dwieście złotych. W każdym pudełku poza gadżetami znajdziecie również koszulkę z tematycznym nadrukiem. Ponadto, kupując comiesięczny tematyczny Mystery Box, możecie wziąć udział w zabawie na najlepsze zdjęcie z twoją paczuchą. I zgadnijcie, zdjęcie jakiego przystojniaka raz wygrało w tym konkursie? Kategoria trzecia. O ku... ale drogo, czyli prezenty za ponad dwieście złotych. Dobra, teraz jedziemy z grubej rury. Żadnych ograniczeń, żadnych limitów. A na początku gratka dla każdego fana filmowego uniwersum Marvela. Replika rękawicy, którą stworzył Tony Stark, by odwrócić pstryknięcie Thanosa. Rękawica mierzy czterdzieści pięć centymetrów i śmiało można ją założyć na dłoń. Zasilana bateriami wydaje dźwięki znane z filmu, dzięki czemu można odtworzyć scenę pstryknięcia. A dostaniemy ją za skromne pięćset osiemdziesiąt złotych. Co jest idealną dekoracją w pokoju każdego geeka lub gracza? Oczywiście figurka z jego ulubionego uniwersum. Sam cieszę się jak dziecko, gdy dostanę nową figurkę z Dragon Balla, pomimo że jestem już po trzydziestce. Ceny figurek są różne, od stu złotych nawet po ponad tysiąc. Im bardziej szczegółowa i staranniej wykonana, tym droższa. Ale za to jak się prezentuje. W internecie znajdziecie figurki z wszelkiej maści anime czy filmów. Jednak uważajcie na podróbki. Cena może kusząca, lecz jakość wykonania. I nieraz lepiej jest zapłacić więcej. A tak na marginesie, może ktoś chciałby mi sprezentować tego Vegetę? Pozostając jeszcze przy durnostojkach, co powiecie na replikę Pokebola? Wykonana w skali jeden do jeden względem pierwowzoru. Posiada metalowe pudełko, w którym można naszego Pokebola postawić. Dodatkowo posiada czujnik ruchu oraz diodę podświetlającą środkowy przycisk. Niestety sam Pokeball się nie otwiera, a szkoda. I dostaniemy go za około czterysta trzydzieści złotych, w zależności od sklepu. Nie wspomniałem oczywiście o konsolach nowej czy poprzedniej generacji, pomimo tego, że zaliczają się do trzeciej kategorii. A to dlatego, że każdy gracz, który nie posiada jakiegoś sprzętu, chciałby go mieć. Wszelkie maści klawiatury gamingowe, pady w wersji Elite czy świecące się na pierdyliard kolorów myszki też zadowolą gracza. I na tym zakończymy naszą małą listę pomysłów na potencjalny prezent. Mam nadzieję, że chociaż w małym stopniu pomogę Wam w wyborze idealnego prezentu dla geeka bądź gracza.
Jeżeli macie swoje sugestie, co warto kupić dziewczynie, chłopakowi, mamie, tacie, dziadkowi, babci, kotu, psu, rodzeństwu, podzielcie się w komentarzach. Z mojej strony to już wszystko i życzę Wam udanych zakupów. I pamiętajcie, jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę i suba z dzwoneczkiem, a my widzimy się już w następnym materiale na kanale Bald Geek. Cześć!